Jak działa internet? Internet obecnie to coś, bez czego właściwie nie wyobrażamy sobie życia, ale raczej nie zastanawiamy się, w jaki sposób działa. Dzisiaj wyjaśnimy te najważniejsze zasady, w jaki sposób działa internet bez zagłębiania się w jakieś niepotrzebne techniczne szczegóły, czyli jak ten sygnał przemieszcza się po sieci telekomunikacyjnej, w jaki sposób to się dzieje w takiej tej najniższej warstwie. Po pierwsze, internet to taka gigantyczna sieć komputerowa, a ponieważ jest tam wiele różnych typów komputerów, czy nawet można powiedzieć wiele z tych komputerów mówi różnymi językami, tak upraszczając, potrzebny jest taki nadrzędny zbiór zasad, mówiących, w jaki sposób należy się komunikować, zachowywać, przetwarzać dane. Tak, żeby wszyscy, można powiedzieć, mówili w takim samym języku, tak samo się zachowywali, żeby każdy z każdym mógł się po prostu dogadać, żeby wszystko działało najoptymalniej. Tym zajmują się protokoły. Pierwszy z nich, czyli protokół IP, który nadaje poszczególnym jednostkom, obiektom działającym w sieci, w internecie indywidualny numer identyfikacyjny IP. Żeby wiedzieć, do kogo coś wysłać, od kogo coś odebrać, kogo zapytać, taka nazwa, adres, żeby każdy ten komputer, obiekt znajdujący się w tej sieci, w internecie, miał przypisaną indywidualną nazwę. Kolejnym protokołem jest protokół TCP, czyli zbiór zasad, w jaki sposób dane mają być przesyłane. Czyli jak podzielić je na mniejsze paczki, ponieważ pamiętajmy, że dane w internecie nigdy nie idą jakąś jedną dużą paczką, tylko całą serią, dużymi ilościami mniejszych paczuszek. Jak nazwać te paczki, czyli jaki nadać im nagłówek, w jaki sposób je niejako spakować. To można porównać to do poczty i wysyłania, odbierania listu. Potrzebujemy adres, nazwę nadawcy, musimy wiedzieć, w jaki sposób ten list wysłać. I musimy go napisać w takim języku, żeby druga strona go zrozumiała. I ten protokół TCP, ten zbiór zasad, dzięki nim te dane, te pakiety mogą docierać szybko, w całości od nadawcy do odbiorcy. Jest to bardzo ważne, ponieważ droga, jaką muszą pokonać, jest dosyć długa, to bardzo skomplikowana, ale tutaj się nie będziemy zagłębiać, ponieważ te paczki idą różnymi drogami i naprawdę wiele osób mogło być zaskoczona, że poszukują czegoś w internecie, na przykład jakiejś polskiej strony, jak naokoło to wszystko może przez wiele krajów przechodzić. Kolejną rzeczą, którą potrzebuje internet, żeby działać, są serwery DNS. Te zamieniają numer IP na adresy domowe, więc po prostu my wpisujemy na przykład www.youtube.pl, a nie ciąg cyfr.
Nie musimy znać tych ciągów cyfr, możemy posługiwać się takimi zwykłymi słowami, prawie zły. Więc wpisujemy na przykład ten youtube.pl, nasz komputer wysyła do serwera DNS zapytanie. Jaki numer IP ma ten youtube.pl? Ten serwer przesyła zapytania do kolejnych serwerów i w końcu, kiedy po serii zapytań, to wydaje się, że to trwa bardzo długo, ale to są ułamki sekund albo też sekundy, w końcu serwer, który jest odpowiedzialny za wyszukiwaną domenę, wysyła nam odpowiedź do tego początkowego serwera, a ten oczywiście do nas. I możemy po prostu, posiadając ten adres IP, wyświetlić youtube.pl. Pytamy, dostajemy odpowiedź, a dzięki protokołom nie dochodzi do problemów z komunikacją, ponieważ wszystkie te składowe elementy znajdujące się w sieci, w internecie, mówią w tym samym języku. I w ten sposób możemy otwierać rzeczonego YouTube'a. Oczywiście tych warstw, tych protokołów, tych zależności jest bardzo dużo, ale to by był bardzo duży i szeroki temat. Dzisiaj tak bardzo prosto. Dzięki protokołom wszyscy wiemy, jak się dogadać, dzięki serwerom DNS wiemy, jak szukać i wówczas dzięki temu możemy się niejako łączyć z tą domeną, z tą poszukiwaną stroną, czy z czymkolwiek i dzięki temu możemy czy to wyszukiwać informacje, czy czytać, oglądać, grać w gry. Wiemy, jak szukać, raczej nasze komputery wiedzą, jak szukać, wiedzą, jak zaadresować, jak wysłać, jak odebrać informacje. Bez protokołów było to by bardzo, bardzo skomplikowane, ponieważ te komputery nie mogłyby się z sobą dogadywać. On by mówił w takim języku, ktoś inny, można powiedzieć, w innym. Można tu porównać dwóch ludzi. My mówimy do kogoś po polsku, druga osoba do nas mówi po chińsku. No i niestety nie jesteśmy w stanie się dogadać, a nawet się rozpocząć rozmowy, połączyć na przykład z daną stroną. I w ten sposób, taki najprostszy, można wytłumaczyć to, jak działa internet. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.